Dla aktywnych widzów do wygrania sześć sztuk A W P Hyper Beast. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego grudnia. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj znajdujemy się na G cztery Skinsie, posprzedawałem koski, które ostatnio trafiłem i z tego będziemy robić naprawdę mega, ale to mega mocny odcinek ze skrzyneczkami Windmill. Są to skrzynie, które ostatnio wpadły do topeczki. To jest topeczka skinów z G cztery Skinsa. Tutaj ukryte są ogólnie dwie kostki. Nie, co ja gadam, trzy kostki i rękawice, okej, okej. Najmocniejszy jest Stiletto Knife, więc to też jest totalny kozak. Jest to skrzyneczka równych szans, czyli tu jest dwa i pół procent na tą kostkę, dwa i pół na tą, dwa i pół na tą i tutaj na rękawice. Więc łącznie powiedzmy, że jest dziesięć procent na te skiny takie z wyższej półeczki, nie, no też nie jest to najwyższa, wyższa półka po prostu, nie najwyższa, wyższa. Dodatkowo jest tutaj też kilka takich skinów, które też po prostu swoją wartość mają. Więc skrzynia wydaje się naprawdę mega ciekawa i z tego może wynikać po prostu jej popularność. Więc y, ja jeszcze sprzedaję to A W P, żebym wiedział, o do Dual Beretek y, będziemy sobie y, po prostu sprzedawać. Więc zaczynamy. Zaczynamy dzisiejszy opening. Jest to odcinek, który naprawdę kosztuje sporo, dlatego nie będzie to robione na bitwach ani niczym takim. Tutaj lecimy z skrzyneczkami standardowymi, solo, nie sprzedając tego, co nam wypadnie, więc ja jestem mega ciekawy, ile kosek się uda nam zdobyć i pytanie, czy w ogóle uda się nam zdobyć, ale powinno, powinno. W teorii wychodzi, że ta koska musi się pojawić. Mam nadzieję, że to będzie Stiletto Knife zasypany właśnie gromadką skinów tych, które tutaj powypadają. Wtedy by było to naprawdę super. O, dobra, ale fajny tek, no nie? Znaczy wiecie, jak na tę skrzyneczkę to nie jest jakiś mega fajny, ale ogólnie mi chodzi, bo takiego jeszcze nie trafiłem nigdy. Oj, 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 tutaj jest naprawdę słabiutko, tutaj jest naprawdę słabiutko. Duża część za nami, kurde, jest i problem wygląda tak, że my jeszcze tej koski nie widzieliśmy. No jeśli jej nie... <laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę, mamy to. Ma Stiletto Knife jest mój! Dobra, Stiletto Knife jest mój, więc przeznaczenie zostało spełnione. E, kurde, ja pierdzielę. No i kurde, wiecie, się zapytałem koski, nie widać, koska się pojawia. Więc jest pięknie, jest pięknie, a przed nami jeszcze jest kilka skrzyneczek. No tak jak mówiłem, teoretycznie, no to tutaj było sto procent, że pojawi się jedna z kosek lub rękawice. Wypadło, że to jest Stiletto, więc jest totalny kozak. Lepiej być nie mogło, lepiej być nie mogło. Przed nami są jeszcze kolejne skrzynki, więc szanse na Stiletto również jeszcze są, i tak jak i na pozostałe kosy i rękawice. Więc może być naprawdę jeszcze mocniej w dzisiejszym odcinku.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Myślałem, że to już naprawdę wypada. Naprawdę myślałem, że to już wypada. No niestety, nie tym razem, nie tym razem. Mamy jeszcze szansę. No z tego po prostu wynika popularność tej skrzyneczki. Nie ma co się oszukiwać. To jest właśnie e, powód popularności tej skrzyni, że ona działa w ten sposób. Nie, nie no, kurczę, te skiny, które po kosie sypią, to nic ciekawego. Ostatnia skrzynia. Ostatnia skrzynia, moi drodzy. Klikamy ostatnią skrzyneczkę i sprawdzamy, czy tutaj wypada koska. Nie no, no i wszystko sprawdziło się według teorii. Wszystko się sprawdziło według teorii, czyli to, że po prostu pojawiła się jedna koska. Ja sprzedam te skiny, wszystkie oprócz koski. Tak myślę, że wszystkie. Zobaczymy jeszcze. Spróbujemy sobie zrobić po prostu drugą koskę. Dual beretki, okej, to można posprzedawać. Nie wiem, czy tego teka jeszcze, no nie, no bo to w sumie, w sumie wystarczy, wydaje mi się, żeby dążyć do kosy. Ten tek jest dość spoko. Aktualnie jest jeszcze niestety niedostępny teraz na stronie. Mm, dobra. Zróbmy teraz kolejną kosę, czyli potrzebujemy skrzyneczki, to właśnie tej. pięćset. Żeby wygrać PaySafe kartę, napisz, jaki jest twój ulubiony napój gazowany i liczbę od czterech do ośmiu. sześćdziesiąt złotych. To jest też właśnie topowa skrzyneczka na G cztery Skinsie, tutaj bestseller, czyli najlepiej sprzedające się skrzyneczki aktualnie. W ogóle pamiętajcie o najlepszym kodzie. Kod WOWKETY dodaje wam pięć procent więcej przy doładowaniu, no i skrzyneczkę Milspec na start. Na stronie można grać i wpłacać od osiemnastego roku życia. Więc idziemy dalej, idziemy dalej, widzowie. trzysta jedenaście złotych. Nie jest to mało, nie jest to mało, to jest naprawdę dużo. Tylko bitwy muszą iść na pewno lepiej niż w poprzednim odcinku, gdzie wszystkie przegrałem. Totalnie wszystkie bitwy przegrałem. Nie wiem, ile ich było, sześć, pewnie sześć, siedem bitew. No i niestety żadnej wtedy nie wygrałem. Mam nadzieję, że dzisiaj to się po prostu zaprezentuje inaczej. Też pójdziemy w ogóle inne skrzyneczki. E, na przykład, na przykład skrzyneczka. Mm, o, expensive. Ile tego się naklikało w życiu? Ja pierdzielę. Dobra, damy to. Damy takich pięć, jeden na jeden. Zobaczymy, jak aktualnie działa expensive. Na spokojnie, bitwa jeden na jeden. Nie będę na razie robił większych, a że skrzyneczka naprawdę fajnie wypadnie, no to wtedy pójdziemy sobie właśnie mm, po ten, po mocniejszą bitwę na więcej osób. E, skrzyneczki, nie chcę mówić, że dawno nie otwierałem, bo wydaje mi się, że otwierałem jakieś tam pojedyncze sztuki, <clears throat> ale jakiegoś większego openingu tej skrzyneczki bardzo dawno nie robiłem, a kiedyś naprawdę... Ho, ho, expensive! Fajna A W P-ka, dziękuję, dziękuję bardzo, expensive, za tak konkretną A W P-czkę. Mam nadzieję, że coś jeszcze ciekawszego też zarzucisz. Oj, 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 i tutaj zaczynają się problemy, bo nie wiadomo, kto wygrywa, no i niestety przegrywam tą bitwę, niestety przegrywam tą bitwę. Czy to była bitwa, mm, która mogła mega pomóc? Jasne, że tak, jasne, że tak. Ja chciałem powiedzieć, że jeszcze o kosę, bo do kosy to jeszcze daleko, kurczę, na tamtej bitwie do kosy jest jeszcze daleko.
Expensive nie pokazał się, więc może odpuścimy. Zobaczmy tutaj skrzyneczka Covert i Traitor. Droga bitwa, dosyć droga bitwa, dwie skrzyneczki, no ale może coś z tego będzie. Może z tego po prostu coś będzie. Pierwsze skiny raczej niezbyt ciekawe, może Traitor będzie lepszy. W przypadku Traitora widzimy dwa razy takiego samego kałaszka i totalnie nie, słuchajcie, totalnie nie. Nie wiem, ostatnio bitwy, no nic nie idą, nic nie idą mi bitwy, nie wiem czemu tak się dzieje, totalnie nie wiem czemu. Trzyosobowa bitwa, no tutaj dołączymy. Tracę nadzieję, powiem wam szczerze, tracę nadzieję co do bitew, czy one mi zaczną w ogóle wychodzić. No bo tak jak widzieliście, otwieranie skrzyneczki super wyszło, no super, mamy stileto, dodatkowo zostaje jeszcze ten tekst z nami, no ale jednak poszedłem w te bitwy i teraz zaczęły się po prostu komplikacje takie, że nie mogę zwyciężyć, ale ja nie odpuszczę, ja nie odpuszczę, absolutnie nie odpuszczę. Tutaj będziemy walczyć do samego końca, za chwilę opuszczamy też tą bitwę, jeśli nikt nie dołączy. Dobra, czekajcie, jak ktoś dołączy. Dobra, dołączy ktoś do nas. No to jest osiem skrzyneczek, osiem skrzyneczek, czyli też nie jest jakaś mega wielka bitwa, no ależ taka troszeczkę większa. Więc no milspec, milspec. No nie ma co zbyt, zbyt dużo oczekiwać, to chyba idzie ceną. Tak, to idzie ceną. O kurde, o kurde, jak na taką skrzynię? No to nieźle, no to nieźle mu poleciało. Mm, tutaj, tutaj nic, bez szału po prostu, Restricted wjeżdża. Mm, czy z jakimś ciekawszym skinem? Niestety nie. El Chapo, El Chapo, dawaj, kurde. Nie, no dobra, na koniec jest Aspiration. Ja wierzę, że Aspiration to jest ta skrzyneczka, mm, która odmieni losy tego odcinka. Znaczy odmieni losy, ten odcinek i tak dobrze poszedł, no nie, tylko chodzi mi mm, moją falę porażek, moją falę porażek na bitwach. No oj, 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 i będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko, chyba że teraz naprawdę... No nie, no nie, znowu przegrałem, <laughs> znowu przegrałem tą pierdzieloną bitwę. Czyli dobra, ostatni raz próbuję, ostatni raz próbuję. Yy, jeśli nie, to ja się poddaję, bo to kurde nie ma sensu, nie ma sensu, jak mi to wychodzi właśnie w ten sposób. Yy, zróbmy sobie bitwę, nie wiem, pięćdziesiąt procent Water Elemental sobie strzelimy. Yy, trzy skrzyneczki na cztery osoby. Ja mam to zwyciężyć, mnie to nie obchodzi. Mnie to po prostu nie obchodzi. Ja mam zwyciężyć tą małą, trzyskrzynkową po prostu bitwę i ma się, mają się losy odmienić. No, tych Water Elementali naprawdę sporo może być, w sumie bitwa czteroosobowa. No to takie i pięćdziesiąt procent to jest też bardzo dużo, trzeba podkreślić. To nie jest dziesięć procent, nie jest dwadzieścia procent, tylko pięćdziesiąt procent. Więc tutaj mamy jak najbardziej szansę, żeby dwanaście Water Elementali zgarnąć. Czekajcie, w ogóle Water Elemental jest warty trzynaście sześćdziesiąt, więc może być ciekawie, może być ciekawie, tylko kurde, No, zwyciężyć trzeba w końcu. Trzeba zacząć w końcu zwyciężać, nie poddawać się, nie załamywać, bo tak jak Stiletto nam wypadł, to taki w końcu musimy zacząć zwyciężać właśnie bitwę. Mm, więc trzy skrzynie. Szybka bitwa. Szybka bitwa. Mam nadzieję, że owocna tym razem, więc pierwszy skin jaki wypada. Ja pierdzielę, nie jest Water Elemental, nie jest Water Elemental, dawaj teraz dwie sztuki, dwie sztuki Water Elementala, żadna sztuka, no i pier... No nie da rady. Nie da rady już tego zwyciężyć. Dobra widzowie, ja to się poddaję, dziękuję za oglądanie, przypomnę wam jeszcze tylko, że event na G cztery Skinsie ciągle trwa, możecie dosta- klejnoty dostajecie za doładowanie, otwieranie skrzyneczek eventowych, macie tryb taki jakby skrzyneczek, gdzie możecie otwierać, tutaj możecie wpłacać klejnoty i trafić skina i macie ranking, gdzie można wpłacić sobie klejnoty i zająć miejsce, on się tutaj resetuje. Ja wam dziękuję za oglądanie, poddaję się dzisiaj, na razie siema i cześć.